Stary żołnierz, cenię czas, punktualność i trzeba szanować czas innych. Tak więc zapraszam Państwa na taki mały spacer po Bornem. Nie sposób poznać to miasto i historię jego przez 2 godziny. No niemniej taki maleńki spacerek zaliczymy i pewne obiekty zwiedzimy. Proszę, historia miasta jest wyjątkowo ciekawa. Mało jest takich miast, no jest Legnica jeszcze i tak dalej, ale tam nie było garnizonu niemieckiego, był tylko garnizon radziecki. A tu, proszę Państwa, w XVI wieku, koniec XVI wieku, kiedy do tej maleńkiej wsi Linde wprowadzili się z Westfalii Niemcy, tu się osiedlili, no i położenie było bardzo piękne, bo podejdźmy pod mapę od razu. Proszę Państwa, spójrzmy w ogóle na gminę. Gmina Borne Sulinowo wchodzi w skład powiatu szczecineckiego. Jest gminą właściwie najpiękniejszą, druga to jest Biały Bór. Proszę zobaczyć, ile jest koloru zielonego. Prawie 55% gminy to są lasy. To są lasy. A tak dokładnie to 54,7. To są również wody i jeziora. Starsi bywalcy naszych spływów wiedzą, że kilka lat temu rozpoczynaliśmy spływ w miejscowości Sikory i płynęliśmy od początku rzeki Piławy, bo ona ma tu początek. Najpiękniejszym jeziorem na Pomorzu Drawskim, jakim jest jezioro Komorze. Przepiękna rynna. Potem się wpływało na jezioro Rakowo, Lubicko, Brody, Strzeszyn, Kocie i tak skosem wpływało się tutaj do rzeki Gwdy. Dzisiaj, już nie dzisiaj, to już od paru lat, ponieważ ten spływ ograniczyliśmy do 3 dni płynięcia, bo to się wiąże czasami z weekendami i tak dalej. Kosztem, bo to trzeba tam dowozić i tak dalej. Rozpoczynamy już tutaj przy tej drodze spływ. I tu dzisiaj Państwo rozpoczęliście spływ koło wsi Liszkowo, przy tym moście. I dzisiaj płynęliście tutaj kawałeczek i płynęliście na jezioro Długie.
Zauważyliśmy.
4 kilometry niestety trzeba przewachlować. I teraz proszę zwrócić uwagę, płynęliście sobie w dół do Nadalec, ale takie centki.
Proszę Państwa, Wał Pomorski przebiegał również przez... A Wał Pomorski to czy mam wytłumaczyć? Zespół mocnisk fortyfikacyjnych budowanych przez Niemców i tak dalej.
Nie, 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 nie.
Przebiega również wzdłuż tej rzeki. Przebiegał koło Bornego, przebiegał przez Szczecinek, a w ogóle to zaczął się koło Darłowa, Darłówek, Biały Bór, potem Polanów, Szczecinek, do Piły, do Noteci, do Warty, do Kostrzynia. Prawie 300 kilometrów. Tutaj przebiegał i tutaj, jak ktoś dobrze patrzał, to widać było wiele bunkrów. No dzisiaj wysadzonych oczywiście, ale zachowanych. Płynęliście na zalewy Nadarzyckie, gdzie pokonywaliście tak zwaną zaporę wodną, śluzę Jaz, wybudowaną sztucznie przez Niemców dla potrzeb spiętrzenia wody. Niemcy spiętrzyli wodę i zwykłej tej rzeki zrobiły się zalewy, po których dzisiaj można nawet nie błądzić. Błądził ktoś dzisiaj?
Nie.
Nie błądził. Są tam te tyczki, jak się tak patrzy, jeszcze trzeba tylko uważać. I to się zrobił duży zbiornik wody nie do pokonania. I dopłynęliście dzisiaj do Nadarzyc. Tak wygląda plan miasta. Jezioro Pilo, o którym sobie mówiliśmy, głowa orła, tak? Wiąże się to z legendą, proszę Państwa. Legenda mówi, że miliony, miliony lat temu na tą piękną, dziczą przyrodę nadleciał gryf. Zauroczony tymi lasami, jeziorami, tą wodą, tak niebezpiecznie obniżył swój lot, że zahaczył skrzydłami o dorosłe drzewa i się roztrzaskał. Jego głowa spoczywa w jeziorze. A to jest jedno skrzydło orła, a to jest drugie skrzydło orła. Tyle legenda. Proszę Państwa, same miasto. Już, jak już troszeczkę chodziliście, to już widać, że można je podzielić na dwie części. Tamta część starsza, gdzie są te domy jednopiętrowe z czerwoną dachówką, to to jest garnizon poniemiecki. Natomiast to wszystko, co tu już widzimy, te Leningrady tak zwane z płyty, to jest garnizon poradziecki przede wszystkim, za nich budowany. My jesteśmy w centrum miasteczka. Jesteśmy w centrum miasteczka, bo tu mieścił się sztab jednostki i niemieckiej, i radzieckiej. Ale może jeszcze skąd się tu Niemcy wzięli? Kiedy Hitler doszedł do władzy, już w 1934 roku tutaj się zjawił i stwierdził, że tu budujemy szkołę artylerii Wehrmachtu. Decyzja zapadła i szkoła powstała. Stąd wyszły wojska 1 września na Chojnice, pancerne. Tu szkolił swoje wojska na Afrika Korpus Rommel. Tu ma swoją siedzibę dowódca wojsk artylerii Wehrmachtu Guderian. Przejdziemy koło niej, ona jest w stanie w tej chwili ruiny, ale tu przebywał, tu szkolono te wojska.
I tak funkcjonowali do 1945 roku. Rosjanie, wyzwalając tę ziemię, bez właściwie żadnej zgody naszych władz, to zajęli. Powiedzieli, my to bierzemy. Położyli łapę i wszystko.
Za to, że wyzwolili.
No, spodobało im się.
300 kilometrów ogrodzono, kwadratowy, ogrodzono dwumetrowym płotem. Ten płot tam widać miejscami, betonowym.
Betonowym? Tak, no widać.
Widać fragmenty tego płotu. Przepraszam, 300 hektarów, już przedobrzyłem, tak powiedziałem, 300 hektarów. Ogrodzono. Bo były mapy wojskowe, na których ja też pracowałem jako żołnierz. Na tych mapach nie było żadnego miasta. To był kompleks leśny.
I w przewodnikach też nie było.
Nie było żadnych przewodnikach. Tu tylko miejscowi wiedzieli, co tu jest grane, bo tu przyjeżdżali, handlowali, ja też zresztą.
On to pamięta.
I wojskowi, bo ja też pierwszy telewizor Rubina to też tu kupiłem od oficera radzieckiego. I Rosjanie to przejęli, rozbudowali garnizon, bo tu się usadowiła dywizja witebsko-gwardyjska, która była dość silna, no bo to też się różnie mówi, bo to dla nich tajemnica, ale to jest około 23 tysięcy żołnierzy. Garnizon to nie tylko jeszcze to, tej dywizji, bo jeszcze Kłomino, jak się jedzie na Zarzyce, gdzie była specjalistyczna koło Sypniewa jednostka tak zwanych rakiet, które można było wyposażyć w głowice jądrowe. Swego czasu na trzecim czy czwartym zlocie mieliśmy tę okazję zwiedzać. Można było tam jeszcze wejść, zobaczyć te suwnice, te leżaki, wszędzie te głowice, gdzie leżały te rakiety. Suwnice, gdzie jak trzeba było, to się rozsuwała ziemia i wysuwały się suwnice z rakietami, mogły być uzbrojone. To była tak zwana strefa ścisła i tam nawet dowódca naszej dywizji nie był w tej strefie. Nie miał takiej przepustki, żeby tam być. Jeszcze był garnizon w Szczecinku, pułk przeciwlotniczy w Szczecinku. A reszta wszystkich jednostek zasadniczych, pułki czołgów, pułki zmechanizowane, batalion remontowy, batalion medyczny, batalion łączności, batalion saperów, wszystko się tu mieściło w tym kompleksie.